Rozmowa poranka.
Pani profesor Monika Przybysz z Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego, członek Komisji Wyjaśnienie i Naprawa w diecezji sosnowieckiej jest naszym gościem telefonicznym. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Biskup sosnowiecki Artur Ważny powołał właśnie tę komisję do spraw wyjaśnienia bulwersujących zjawisk w diecezji sosnowieckiej. Pani znalazła się w jej składzie. Plan jest taki, by ta komisja się spotykała dość często, co 2-3 tygodnie. Formalnie już pracę rozpoczęliście?
Tak, zostaliśmy powołani w sobotę, już ponad tydzień temu. Dostaliśmy dekrety jako członkowie komisji i rozpoczęliśmy tą pracę od kilku działań. Przede wszystkim na początku musimy stworzyć podstawy prawne. Komisja musi działać w oparciu o pewien statut i regulamin. Tutaj te prace już postępują, właściwie mamy pewien szkic, musimy go jeszcze przedstawić oczywiście do akceptacji, do przedyskutowania, no bo musimy działać w ramach pewnego prawa i takiej podstawy, żebyśmy też wiedzieli dokładnie, co możemy, czego nie możemy, czym będziemy się zajmować, więc to jest taka zawsze, można powiedzieć, najbardziej mozolna, ale najbardziej ważna rzecz, żeby działać i wiedzieć, kim się jest, jakie się ma prawa.
A właśnie, wiecie państwo, czy to już zostało ustalone, od której sprawy chcecie zacząć? No bo tych spraw głośnych, medialnie bulwersujących było w ostatnim czasie kilka.
Tak, oczywiście my zdajemy sobie sprawę, że nie będzie to łatwa sprawa i że tych spraw, tak jak znowu oprócz podstaw prawnych zaczęliśmy dyskutować o tym, czym się zajmiemy. Tych spraw, którymi chcemy się zająć, jest kilkanaście, ale to dotyczy ostatnich tak naprawdę kilkudziesięciu lat, bo chodzi nam o rozpoczęcie i powstanie diecezji, to znaczy rzeczywiście chcemy zacząć jednak mimo wszystko historycznie od początku, nie od tego, co może jest najbardziej drażliwe, co w ostatnich miesiącach czy tygodniach się pojawiało, ale chcemy zacząć historycznie, bo pewne rzeczy, które będą się pojawiać, one mają swoją, powiedzmy, strukturę czy pewne korzenie na pewno przeszłości. Chcemy się zająć sprawami, które były bulwersujące od początku istnienia, no młodej wprawdzie, ale jednak już istniejącej kilkadziesiąt lat diecezji sosnowieckiej. I pierwsza taka najbardziej chyba rzecz, która jest i dotyczy bardzo wielu księży, to jest zamknięcie, zlikwidowanie w diecezji sosnowieckiej seminarium. Z tego pytania i z tej odpowiedzi może wynikać kilka innych spraw, które się potem wydarzały, a niewątpliwie też pewna atmosfera wśród duchowieństwa w samej diecezji i takie dotknięcie bardzo bolesne i dla kleryków, dla młodych księży, którzy teraz są młodymi księżmi, a którzy jednak w tym czasie właśnie tak naprawdę zostali dotknięci tym zamknięciem i przesunięciem tak naprawdę do innej diecezji i kończeniem W swojej formacji tak naprawdę w innej diecezji, więc dla nas jest istotne to, żeby się szeroko zająć tymi sprawami, żeby to poukładać w cały obraz, w całe puzzle, a nie tylko badać tak akcydentalnie jedną po drugiej sytuacji, tylko chcemy rzeczywiście zobaczyć, jaka też zależność jest pomiędzy tymi sytuacjami różnymi, bulwersującymi, skandalicznymi.
Jeśli pani już wywołała właśnie tę sprawę Sosnowieckiego Seminarium, jego przeniesienia, odwołania też jego rektora, no to tutaj rzeczywiście znaków zapytania jest sporo. Nie sądzi pani, że może być problem z dwoma kwestiami? Po pierwsze z dotarciem do ludzi, a druga sprawa to czy rzeczywiście ci ludzie będą chcieli mówić?
No, to oczywiście czas pokaże, natomiast oprócz ludzi, dla nas jest to niezwykle ważne źródło i zdajemy sobie sprawę, że ludzie będą nam też czasem dawać złe tropy, złe znaki, czasem to będą plotki. Mamy tutaj niewątpliwie pewien plan na weryfikację tego, ale chcemy się na pewno z ludźmi spotkać. Natomiast nie będzie to jedyne źródło. Żeby móc pracować wiarygodnie i rzetelnie, będziemy pracować też w oparciu o dokumenty, które powstały, które znajdują się i w różnych miejscach tak naprawdę, bo to rozproszenie wymaga od nas pewnego poskładania też także dokumentów źródłowych. Więc będziemy to weryfikować i w taki sposób, ale też wszystkimi, na razie nie będę zdradzać jakimi metodami, ale na pewno część ludzi nie będzie chciała z nami rozmawiać, a część wręcz przeciwnie będzie chciała z nami rozmawiać, a niekoniecznie będzie nam poddawać informacje prawdziwe, więc na pewno jest trochę pracy nawet w tym seminarium, bo to się zdarzyło już wiele lat temu. Część tych osób już nie żyje, bo przecież część zabrał koronawirus, część zabrał po prostu pewne kłopoty zdrowotne, więc na pewno jest trochę pracy, dlatego też narzuciliśmy sobie takie tempo spotkań, ponieważ pracy będzie na pewno dużo. Nawet przy tej jednej kwestii diecezji u początków, czyli zamknięcia tak naprawdę, przeniesienia właściwie seminarium, bo seminarium nie zostało rozwiązane, klerycy, którzy studiowali dalej, skończyli, no tylko już niestety w innej diecezji, tak? Byli pewnego rodzaju stygmatyzowani, no bo przyszli z tej diecezji, w której coś się wydarzyło i do dzisiaj noszą to piętno w sobie, więc na pewno będziemy chcieli to weryfikować wszelkimi metodami, dlatego też skład tej komisji jest tak różny. Jest historyk i w IPN-ie, być może to właśnie też będzie takie źródło, które jest dla nas istotne w przypadku tego akurat zagadnienia. No więc chcemy pracować rzeczywiście także nie tylko w oparciu o informacje uzyskiwane od ludzi, bardzo różnych ludzi, tych zainteresowanych, żeby nam pomóc, tych zainteresowanych, żeby nam utrudnić. Zdajemy sobie z tego sprawę, ale też w oparciu właśnie o źródło, także między innymi z IPN-u.
A nie sądzi pani, tak pani słucham i dochodzę do takiego wniosku, że to może być po prostu praca na lata. Oczekiwanie jest takie, żeby już teraz pewne rzeczy wyszły na światło dzienne, tymczasem państwo możecie mieć tutaj pracę na dekadę. Czy pewne rzeczy będą po prostu w miarę upływu czasu ujawniane stopniowo? Jak to ma wyglądać?
No, nad tym właśnie się zastanawiamy już przy tym ostatecznym takim kształcie, czy chcemy to rzeczywiście komunikować. Na pewno komunikować będziemy to raz na kwartał biskupowi, to znaczy jakie są postępy, żeby też wiedział, że ta komisja rzeczywiście pracuje. Chcemy takie sprawozdania na pewno dawać wewnętrznie. Czy będzie taka wola i czy zdecydujemy rzeczywiście, że to będą takie etapowe rzeczy? No, powiem szczerze, że na pewno nie możemy też pracować w takim etapie, że krok po kroku będziemy odkrywać kolejne rzeczy, a jednocześnie utrudniać sobie sprawę, bo jak ktoś się o czymś dowie, no to już nie będzie chciał na przykład nam przekazać pewnych informacji, więc tutaj też będziemy musieli rozważyć coś takiego jednak jak tajemnica pracy zespołu, ponieważ no, żeby domykać chociaż tę sprawę. Na pewno <laughs> wydaje nam się tak, że dobrze by było domykać chociażby na przykład kwestię właśnie seminarium. Ja nie sądzę, żeby, chociaż wygląda to tak, że będziemy pracować 10 lat, ale nieważne ile będziemy pracować, chcemy to na pewno wyjaśnić. Dlatego ta nazwa nie jest przypadkowa, wyjaśnienie i naprawa, bo na pewno ten etap wyjaśniania nie będzie łatwy, no ale też jest nas kilkoro, będziemy pracować nie całym zespołem przy jednej kwestii, patrzeć na jeden dokument, tylko rzeczywiście będziemy pracować komplementarnie. Postaramy się, żeby ta praca nie była takim jak zwykle powołaniem komisji, nie wiem, powiedzeniem za 12 lat, do czego doszliśmy albo do czego nie doszliśmy, tylko chcemy, żeby rzeczywiście takimi etapami, ale bardziej chyba będziemy sprawozdawać to, jeśli chodzi o taką opinię publiczną, jednak domkniętymi sprawami. Być może ten Sosnowiec będzie i sprawa seminarium będzie rzeczywiście najdłuższą sprawą, czy najbardziej taką skomplikowaną, ale no nie możemy też sobie sami utrudniać sprawy poprzez pokazanie na przykład pewnych elementów, które potem no, mogą zostać wykorzystane właśnie i pewne osoby na przykład nie będą chciały nam w ogóle z nami rozmawiać, więc na pewno musimy zdecydować o takim chyba etapowym pracowaniu w tym stylu takim jednak no, sprawami. Jeśli byśmy sprawozdawali w trakcie tego, co zebraliśmy, do czego doszliśmy, to mogłoby to utrudniać po prostu postępowanie. To tak jak zresztą prokuratura czy organy ścigania. My nie jesteśmy organami ścigania, ale one też pracują w pewnych domkniętych całościach. Jak zbiorą pewne materiały, to dopiero mogą przejść do tego etapu no, przesłuchań ludzi, czy tutaj będziemy na pewno czerpać.
Z drugiej strony jest tak, przepraszam, że wejdę pani w słowo, natomiast może być też tak, że to, czego państwo po prostu nie ujawnicie, no to biorąc pod uwagę dynamiczną też sytuację w tej diecezji, no to wcześniej mogą ujawnić media.
Ale oczywiście my też bardzo tutaj w ogóle jesteśmy wdzięczni mediom po pierwsze za ujawnianie tych sytuacji, bo to nam pomaga pewne elementy poskładać. Większość, znaczy wszyscy jesteśmy tak naprawdę powołani z zewnątrz diecezji sosnowieckiej, właśnie po to, żeby no, przeprowadzić ten audyt zewnętrznie, natomiast no, dużo łatwiej byłoby pracować osobom, które są w danej diecezji, znają te wszystkie połączenia. Z drugiej strony no, ten obiektywizm, który mamy i właśnie tą w cudzysłowie nieznajomość tych pewnych relacji między ludźmi, no daje pewną też swobodę takiego obiektywizmu. My się będziemy oczywiście przedzierać przez różne niuanse, które tutaj są, ale No, być może, oczywiście, że media pomogą nam w tej pracy i my jesteśmy też otwarci, zresztą my zbieramy też te informacje, które już w mediach zostały opublikowane, robimy taką mapę, składamy te puzzle w jakiś taki pewien, przynajmniej, nie wiem, taką ramkę do obrazu, żeby wiedzieć mniej więcej, w jakich przestrzeniach się poruszamy. Natomiast na pewno niewątpliwie będziemy korzystać z pracy mediów. Być może właśnie media nam będą też pomagać, być może uda się pewną informację uzyskać, chociaż to pewnie jest najtrudniejsze od organów ścigania. No będziemy zwracać się do wszystkich, nie tylko ludzi dobrej woli, ale także instytucji czy urzędów, aby nam rzeczywiście w tej pracy pomogła. Tak, praca mediów niewątpliwie będzie dla nas ogromnie pomocna.
To już ostatnia kwestia. Pani jest specjalistką od public relations, od komunikacji społecznej. Na czym konkretnie pani rola polega w tym zespole? No bo jeśli pani będzie doradzać na przykład wizerunkowo diecezji, no to chyba najlepszą radą byłoby po prostu postawienie na prawdę. Tylko też pytanie, czy wszyscy na tę prawdę już w tym momencie są gotowi.
Na pewno istotą public relations jest zawsze opieranie się o prawdę i zawsze pokazywanie tej prawdy. Natomiast w komunikacji kryzysowej, którą się zajmuję od ponad 22 lat, jest też oprócz tej części komunikacyjnej, jest ta warstwa też pewnego strategicznego myślenia i planowania tych działań. Moja rola to nie jest tylko i wyłącznie bycie ładną twarzą tego i pokazywanie tego od strony jak najlepiej to przekazać, żeby nikogo nie urazić, tylko bardziej ja chcę tutaj pracować strategicznie już jako doradca od komunikacji kryzysowej czy od w ogóle od rozwiązywania kryzysów, niż tylko i bycie rzecznikiem tej komisji. Na pewno moją rolą też jest przedarcie się, tak powiem brzydko może, ale przez te wszystkie publikacje, które dotychczas bardzo różnie pokazywały tę sytuację. One były często nacechowane także emocjonalnie, były też często pokazywane od pewnego, powiedzmy, kąta tej sytuacji. Natomiast zebranie rzeczywiście wszystkich publikacji, nawet chociażby z danej sprawy, jest też istotną rzeczą, bo tam jest dużo cennych informacji, które dla nas są właściwie po taką podstawą, żeby tą ramkę faktycznie wokół tej sprawy poukładać, więc niewątpliwie dobry research w mediach, chociaż nie jest on taki łatwy, wbrew pozorom, szczególnie dotyczący tych spraw, które zdarzyły się kilkadziesiąt lat temu, ale od tego chcemy wyjść, żeby zebrać jak najwięcej informacji, także tych opublikowanych, ale też je zweryfikować, bo przepraszam, że tutaj akurat mówię w mediach, ale dotykam też bardzo delikatnej kwestii. No nie wszystko, co zostało opublikowane w mediach, jest też prawdą. Czasem były publikowane informacje, które znowu bazowały na informatorach, którzy chcieli akurat w tej sprawie coś tam powiedzieć. Media też często popełniają błędy, niestety. Dlatego też chcemy zweryfikować informacje medialne w tych publikacjach bardzo różnych mediów, bardziej rzetelnych, bardzo rzetelnych i mniej rzetelnych i po prostu te informacje po prostu pozbierać. Także moja rola jest trochę też takiego historycznego dokopywania się, szczególnie w tych informacjach strasznie starych, sprzed kilkudziesięciu lat, ale też oczywiście z takiego strategicznego ustawienia naszej pracy, nie tylko od tego, jak pracować z ludźmi, jak pracować z dokumentami, Tutaj większą rolę oczywiście odgrywa tutaj pan Marek, który jest historykiem, no ale też chcemy tą sytuację spróbować rozwiązać, to znaczy tym drugim członem naszym jest naprawa. Moja rola będzie bardzo dużą rolą, szczególnie w tym drugim etapie naprawy, to znaczy zaproponowania pewnych konkretnych rozwiązań takich strategicznych, co z tą sytuacją zrobić, no bo to, że ją wyjaśnimy, to jest jedna rzecz. Mam nadzieję, że ją wyjaśnimy i każdą sytuację wyjaśnimy, ale też musimy coś zaproponować księdzu biskupowi, co można dalej zrobić, żeby rzeczywiście z tej sytuacji wybrnąć, bo tutaj chodzi o te obie bardzo ważne kwestie. No i tutaj w komunikacji kryzysowej niewątpliwie, mam nadzieję, w tym drugim etapie również się przydam.
Jak wygląda wyjaśnianie, jak wygląda naprawa diecezji sosnowieckiej, z pewnością na bieżąco będziemy informować, będziemy wracać do tego tematu. Pani profesor Monika Przybysz, UKSW, członek Komisji Wyjaśnienie i Naprawa w diecezji sosnowieckiej. Dziękuję bardzo za tę rozmowę.
Bardzo dziękuję panu i bardzo dziękuję państwu za wysłuchanie. Dziękuję bardzo.
Radio eM 107,6 FM.